Szczęść Boże, witam Cię bardzo serdecznie tego poranka. To już jest kolejny dzień, jak się spotykamy. Posłuchajmy słów z księgi proroka Izajasza. Z kim moglibyście mnie porównać, tak, żeby mi dorównał, mówi Święty. Podnieście oczy w górę i patrzcie, kto stworzył te gwiazdy. Ten, który w szykach prowadzi ich wojsko, wszystkie je woła po imieniu. Spod takiej potęgi i olbrzymiej siły nikt się nie wymknie. Czemu mówisz, Jakubie, i ty, Izraelu, powtarzasz? Zakryta jest moja droga przed Panem i prawo moje przed Boga pominięte. Czy nie wiesz tego? Czy nie słyszałeś? Pan to Bóg wieczny, Stwórca krańców ziemi. On się nie męczy ani się nie nuży. Jego mądrość jest niezgłębiona. On daje siłę zmęczonemu i pomnaża moc bezsilnego. Chłopcy się męczą i nużą, chwieją się, słabnąc młodzieńcy, lecz ci, co zaufali Panu, odzyskują siły. Otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia, bez znużenia idą. Dzisiaj znajdujemy upomnienie w słowie. Bóg mówi, czemu powtarzasz to głupie zdanie? Zakryta jest moja droga przed Panem. To jest zdanie, które Pan Bóg wyławia jako te, które toksycznie niszczy. A jakie jest twoje toksyczne zdanie, które cię zamyka na życie? Zamyka na radość życia, na radość czerpaną z Boga, który jest blisko ciebie. Módlmy się. Panie Jezu, spójrz proszę dzisiaj na mnie, na moją siostrę, na mojego brata. Zabierz od nas te wszystkie słowa, zdania, w których nie ma życia, yy, które nas zabijają, które prowadzą nas do śmierci. Pokazuj nam te wszystkie obszary naszego życia, byśmy dostrzegali w nich ogromne pole do Twojego działania. Daj nam światłe oczy serca, byśmy potrafili to zobaczyć. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zadanie na dzisiaj to może dziś wieczorem przed snem zrób takie ćwiczenie, taki mini rachunek sumienia i wypisz, ile razy w tym tygodniu poczułeś się beznadziejny, ile razy pomyślałeś, że się już do niczego nie nadajesz, do ilu osób ze swojego otoczenia masz uraz. A potem otwórz Księgę Liczb i znajdź tam błogosławieństwo Aarona. Księga Liczb, szósty rozdział, wersety od dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego. Szczęść Boże.